Ty tak się w oczy patrzysz.
Bo mi się, bo mi się podobasz. Może być?
Miło, miło.
Tak?
Tak.
Cześć.
Cześć.
Cześć Ewa.
Cześć.
Ewa, cieszę się, że możemy dzisiaj porozmawiać. Jesteśmy na fen czterdzieści sześć, natomiast porozmawiamy o rzeczach ciekawych. Może być o tobie.
<laughs> Okej, cześć.
Nadal masz tego faceta, czy już go nie masz?
Nie mam.
To miło mi cię poznać, słuchaj, cześć.
Ciebie również.
Słuchajcie, napiszcie w komentarzu, gdzie mógłbym zabrać Ewę na wspólne wyjście. Ja zakładam, że Ewa lubi makarony i dobrze jeść.
Lubię. Ojej, teraz coś pijesz do mojej wagi?
Nie, piję, że mieliśmy kiedyś raz nagrać odcinek kulinarny.
No właśnie, trzeba w takim razie powrócić do tego pomysłu.
To brzmi jak plan.
Albo zaproś na kolację, a ja się zastanowię, czy się zgodzę. <laughs>
Dobra, to ja się zastanowię, czy ci ją zaproponuję. Natomiast idąc tutaj do tematu, Ewa, sporo się dzieje we Freak Fightach. Ty miałaś tam swój epizod. Jak patrzysz na to, że Kamil Łaszczyk walczył? Za, dużo było na szali, jeżeli chodzi o polski boks. Wygrał jak wygrał, ale zarobił. Czy zatrzymy cię we Freak Fightach?
Tak, na pewno zobaczycie mnie gdzie, kiedy i z kim. Nie mogę na razie powiedzieć, ale pojawi się wkrótce pewnie taka informacja i to będzie wielkie boom.
Była informacja, że jedna z...
A jeżeli chodzi o Łaszczyka, to oczywiście miał dużo do stracenia, ale myślę, że takie walki są fajne w zestawieniach. Co prawda, jak widać, nawet zawodowy sportowiec w klatce może sobie nie poradzić, tak naprawdę wygrał no tak przez łut szczęścia. Ferrari naprawdę zrobił dobrą robotę. No praktycznie obijał niestety pięściarza, ale to jest zupełnie inna walka. Tam jest parter, który czasami decyduje o wszystkim.
Jest, może być czarną magią dla Stójkowicza i bardzo głębokim oceanem.
Tak, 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 dokładnie.
Czy znam jakiś orientacyjny czas twojej walki, czy...
Czy jeszcze raz?
Znam jakiś orientacyjny czas twojej walki?
Znam, ale nie mogę powiedzieć miejsca, terminu, ani rywalki. Na pewno rywalka, to nie będzie rywal.
Organizację? To będzie rywalka, tak?
<laughs> To będzie rywalka, tak. To nie będzie walka damsko-męska, to będzie kobieta.
Może być kobieta.
<laughs> Chyba.
Okej. Myślisz jeszcze o startach w boksie, czy definitywnie freak fighty?
Niestety boks w Polsce trochę, można powiedzieć, umiera na stojąco, co było dla mnie bolesne, ale już jakby pogodziłam się z tym, że friki jednak są bardziej emocjonujące, ludzie chcą oglądać show. Jeżeli zawalczę w boksie, to chciałabym jeszcze o coś grubego, o pas mistrzowski, to pewnie byłoby za granicą, ale nie mam takich, wiesz, stricte zaplanowanych już terminów ani rywalki.
No właśnie, pamiętam, pisałem u ciebie yy, wiadomości, komentarze w twoim profilu. Mam wrażenie, że gdybyś ty walczyła w Stanach, to na pewno twoim atutem jest yy, uroda, dobre show na ważeniach. Myślę, że tam byś zrobiła karierę, że my tu jednak jako Polska i polski boks to jednak trochę zaściankowe jeszcze jest. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Mhm.
Yy, I
Dobrze ci się wydaje. E, Niestety boks w tym momencie istnieje najbardziej właśnie w Stanach Zjednoczonych, w Anglii, w Meksyku i rzeczywiście jest tam bardziej popularny, jeżeli chodzi o walki kobiet. W Polsce i tak fajnie udało się, wiesz, zrobić jakiś boom, jakiś show i ludzie się tym zainteresowali. Natomiast, no tak jak mówię, umiera na stojąco, to jest przykre.
Że sport przegrywa z show. Wiesz, show się interesuje cała Polska, wszyscy, a nawet i za granicą się interesują u nas tymi freakami, a sportem się interesuje jakaś e, garstka ludzi, tak, e, która jest fanami po prostu danej, danej dyscypliny sportu.
Myślę, że zawodnik, który jest mistrzem sali, mistrzem swojego kręgu, a nie ma jakiejś wartości marketingowej, no niestety nie pójdzie dalej.
No właśnie, dobrze mówisz, wiesz, że zapominają sportowcy w dzisiejszych czasach o tym, że trzeba się też promować, tak, gdzieś używać social mediów, e, no bo ludzie chcą to oglądać, a wiesz, zawodowiec przeważnie przychodzi na salę, trenuje i to jest dla niego cały świat.
Panie i panowie, czas na drugie starcie karty głównej gali F E N czterdzieści pięć
O, zagłuszają nas.
Ewa, białe czy czerwone wino?
Tauron Fight Night. Walka w formule M M A, limit wagowy tego starcia to
Ja w ogóle nie piję alkoholu.
Tulipany czy róże?
Róże.
siedemdziesiąt dwa kilogramy.
Czekolada biała czy czarna?
Poznajmy pierwszego z bohaterów.
Jeszcze raz?
Czekolada biała czy czarna?
Ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the blue corner.
Czarna. A jeżeli chodzi o alkohol, to, yy, to może być na przykład ziółko. <laughs>
He is thirty-three years old.
Wymarzona randka to?
He stands at one hundred eighty centimeters tall and weighs in at seventy point five kilograms.
Wymarzona. Yy, skok ze spadochronem.
W ramach pierwszej randki?
This is his first professional fight.
Tak! Coś takiego wow, wiesz, żeby była adrenalina.
Czyli co? Czyli dzwoni do ciebie i mówię: Ewa, słuchaj,
twenty-four.
I jadę od razu.
kolacja nie, walimy z spadochronem od razu.
Od razu, od razu.
To wiecie, raz zaprosić Ewę, sam też wiem, dziękuję ci za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję bardzo.